Cześć, ja mam na imię Emil, zapraszam na kolejną część praktycznego poradnika do gry Battlefield trzy. Będziemy kontynuować poradnik odnośnie przejmowania flag na mapie Grand Bazaar. Tym razem zajmiemy się flagą D na tej mapie. Flaga D nie jest trudną flagą ani do ataku, ani do obrony, ponieważ prowadzą do niej dwie szerokie drogi. Jedna prowadzi z flagi A, druga prowadzi z flagi C. W zależności od tego, czy mamy przejętą przez wroga flagę C czy flagę A, no to z tej strony mogą wychodzić wrogowie. Wprawdzie wrogowie mogą też wychodzić z flagi B, ponieważ jest tam przejście, które prowadzi w to miejsce, ale tak jakby jest to prawa strona, oni mogą wyjść tylko tutaj z tymi wyjściami, więc obstawianie, musimy zająć się obstawieniem prawej i lewej drogi na fladze D. Pierwsze spawny, jakie mamy do obstawienia, pierwsze trzy spawny, gdyby flaga była przejęta przez Rosjan. Pierwszy spawn Rosjan jest w tym miejscu, drugi spawn Rosjan jest tutaj w tej alejce w tym miejscu, a trzeci spawn Rosjan jest tutaj w tym przejściu przy tej drodze. Dobrym op- dobrą opcją przejmowania flagi D jest przejmowanie jej nie <clears throat> tak jak większość ludzi robi w tym miejscu, ponieważ jest to środek flagi i można tutaj tak jakby zostać okrążonym z wielu stron. Dobrą opcją podczas przejmowania flagi D jest przejmowanie jej na obrzeżach flag range'u, czyli na przykład możemy poszukać flag range'u gdzieś w tym miejscu, chociaż tutaj go nie ma. Możemy korzystać tutaj z tego pomieszczenia. W tym pomieszczeniu jest flag range flagi D. Jeżeli mamy pewność, że wrogowie nie przyjdą tutaj z tej strony, ponieważ B jest nasze, A jest nasze, możemy skorzystać tutaj z tego miejsca, aż tak daleko od flagi. Tutaj jest flag range przy tych gazetach. Mamy tutaj osłonę <clears throat> z przodu, wystaje nam tylko głowa, możemy zabić wszystkich, którzy wybiegają nam tutaj z tej strony. Podejdziemy kawałek, już flag range'u nie ma. Tak samo, jeżeli mamy pewność, że nikt z tej strony nam nie przyjdzie, czyli mamy przejętą flagę C, mamy też przejętą flagę B, możemy spróbować wziąć flagę na przykład z tego miejsca. Tutaj też jest flag range. Musimy podejść tak bardzo blisko, wtedy tutaj jesteśmy osłonięci przez te betony, możemy ostrzeliwać ludzi, ludzi, którzy gdzieś tutaj wychodzą nam z tej strony. Fajną opcją na przejmowanie flagi D jest również to miejsce, którym, na które nie zwraca uwagi większość graczy. Jeżeli przejmujemy flagę D od strony amerykańskiej, czyli Tak jak ja teraz jestem, gdyby flaga była przejęta przez Rosjan, no to musimy zwrócić uwagę na trzeci spawn, który jest właśnie w tym miejscu, więc jeżeli zabijemy gościa, który się zrespił tam, to prawdopodobnie kolejny będzie wychodził gdzieś z tej strony, ale on nam tak bardzo nie zagraża. Musimy zwracać uwagę na trzeciego, który się zrespił w tym miejscu. Pierwsze trzy spawny, jeżeli chodzi o Amerykanów, czyli tak jakbym się teraz respił. Amerykanie respią się na pierwszy spawn w tym miejscu, drugi spawn Amerykanów jest tutaj w tym miejscu, no i trzeci jest tutaj też w tym przejściu, w tym tunelu. Więc tak naprawdę jeżeli przejmujemy flagę D, możemy też to robić, nie wiem, gdzieś tutaj zza tego autobusu lub nawet z autobusu, ale nie polecam stania gdzieś w tym miejscu, tylko gdzieś tutaj w autobusie, bo mamy wtedy ochronę trochę lepszą. Mamy widok tutaj na to, co się dzieje tutaj na pierwszym spawnie, jeżeli chodzi o Rosjan. Mamy widok na pierwszy spawn, jeżeli chodzi o Amerykanów. Mamy widok na drugi spawn, jeśli chodzi o Rosjan. Mamy widok również na drugi spawn, jeśli chodzi o Amerykanów. No i mamy widok również na ten spawn tutaj w tym przejściu, jakby w razie nam tutaj wybiegali wrogowie, czy to Amerykanie, czy Rosjanie. Myślę, że większej filozofii przy przejmowaniu flagi D nie ma. Nie ma tutaj jakichś takich specjalnych head glitchy, czy też miejscówek super ekstra, które umożliwią nam stuprocentowe przejęcie tej flagi, ale poszukanie miejsc oddalonych od centrum tutaj tego skrzyżowania daje nam większą przewagę przy przejmowaniu tej flagi niż ustawianie się gdzieś tutaj w śro- na środku przy samej fladze, ponieważ jesteśmy odsłonięci ze wszystkich stron. Jeszcze dobre miejsce jest tutaj na tej ciężarówce na przejmowanie tej flagi. Myślę, że też warto jest je wykorzystać. Jeżeli mielibyśmy strzelać do ludzi, którzy idą z tej strony, no to tacy w miarę jesteśmy osłonięci i w takim nieprzewidywalnym miejscu. Ok, dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem zajmiemy się ostatnią flagą na mapie Grand Bazaar. Będzie to flaga E. Trzymajcie się i na razie.